Opel Insignia drugiej generacji jest z nami już od 2017 roku, a w styczniu 2020 roku przeszedł znaczący facelifting. Jest to jednocześnie ostatni model w gamie Opla, który został skonstruowany jeszcze za czasów General Motors, czyli przed zakupem przez grupę PSA, czyli teraz już grupę Stellantis. Czy warto zakupić Opla Insignię u schyłku jego istnienia? Oczywiście drugiej generacji. Dziś sprawdzimy to na bazie wariantu Sports Tourer w bardzo ładnym czerwonym kolorze i stopowym silnikiem 2.0 o mocy 200 koni mechanicznych. Ja nazywam się Michał Śniadek i dziś zapraszam Was na test Opla Insignia Sports Tourer. Przechodząc do omówienia stylistyki Opla Insignia, muszę przyznać, że jest to jedno z najładniejszych, jeśli nie najładniejsze kombi segmentu D dziś dostępne na rynku. Mimo że ten samochód ma już 5 lat, a jego stylistyka była opracowana zapewne wiele lat wcześniej, wciąż jest to naprawdę bardzo ładna konstrukcja i wyróżnia się na tle konkurencji. Jest to bardzo interesujące połączenie opływowych kształtów z wyraźnymi przetłoczeniami. Jak widzicie, na przykład przedzieloną mamy maskę, tutaj wyraźne załamanie. To wszystko bardzo dobrze do siebie pasuje i jest naprawdę po prostu ładne. W przypadku naszego egzemplarza po faceliftingu mamy tutaj już w standardzie lampy LEDowe z przodu, niezależnie od wersji wyposażenia, a jeśli zdecydujemy się na wariant biznes lub dokupimy w bazowej wersji, możemy mieć jak w naszym egzemplarzu matrycowe światła LED, które potrafią doświetlać dane fragmenty drogi, by poprawić nam widoczność i oczywiście, co przekłada się automatycznie na większe bezpieczeństwo. Z przodu zmieniła się nieco atrapa chłodnicy, jest bardziej wyraźna, przedzielona tutaj srebrnym takim, z taką wstawką. Mamy również tutaj takie atrapy przelotów powietrza w pewnym sensie z ukrytymi światłami przeciwmgielnymi. Mamy tutaj również takie ładne wykończenie, a prawdziwe wloty powietrza są jedynie tutaj centralnie, tam jest to oczywiście zaślepka. Mimo wszystko design Opla Insignia jest naprawdę udany i ten samochód jest po prostu ładny, podoba mi się. Muszę przyznać, jak wiele samochodów, które Wam prezentuję, po prostu są, mają taką stylistykę niewyróżniającą się. Tak Opel Insignia, z którym spędziłem ostatnie 2 tygodnie, jest samochodem, który naprawdę przypadł mi do gustu, jeśli chodzi o jego design i w sumie nie tylko, co zobaczycie w dalszej części filmu. Przechodząc dalej, mimo że nasz egzemplarz nie ma praktycznie żadnego dodatkowego wyposażenia, który wyróżnia go z zewnątrz, to wciąż prezentuje się naprawdę nieźle. Mamy tutaj bazowe 18-calowe felgi, które mimo dość małego jak na dzisiejsze standardy rozmiaru wciąż prezentują się całkiem nieźle. Mamy tutaj czarne obudowy lusterek i chromowaną listwę przechodzącą ku tyłowi, co za chwilę Wam zaprezentuję również, jak bardzo ładnie jest zaprojektowane jego zakończenie. Srebrne relingi, wyraźne przetłoczenia w tym miejscu, drugie wyraźne przetłoczenie zawija tutaj do tylnego nadkola. Mamy klamki ze srebrnymi przyciskami do otwarcia i zamknięcia samochodu. Nie mamy tutaj takiego pełnego, bezkluczykowego dostępu, tylko trzeba jeszcze kliknąć ten fizyczny guzik, co jakby nie patrzeć przekłada się na to, że jesteśmy pewni, że ten samochód się albo otworzy, albo zamknie. Nie ma czegoś takiego jak przypadkowe otwarcie czy zamknięcie samochodu. Dolna linia szyb jest wykończona tutaj czarną wstawką. Nie jest to guma jak w tańszych modelach Opla, tylko jest naprawdę tutaj po prostu plastikową wstawką. Prezentuje się to całkiem nieźle. W naszym egzemplarzu za dopłatą mamy przyciemnione tylne szyby. Również prezentuje się to całkiem nieźle. I muszę przyznać, że całościowo, jeśli chodzi o linię boczną pojazdu, to jest to samochód bardzo duży, prawie 5 metrów długości, co jest jednym z największych kombi dziś oferowanych na rynku. Jeśli chodzi o tył, to wyróżniają się tutaj olbrzymie tylne światła i tak jak właśnie Wam wspomniałem wcześniej, mamy tutaj bardzo ciekawie zaprojektowane zawinięcie tej chromowanej listwy linii szyb. Prezentuje się to naprawdę nieźle. Sama klapa ma tutaj minimalne takie przetłoczenie, nie jest to w pełni ostre zawinięcie tutaj designu. Również oczywiście mamy tutaj minimalne przetłoczenie na zderzaku. To, co mi się nie podoba, to te chromowane końcówki układu wydechowego, gdyż są to wyłącznie atrapy. Mamy tutaj 200-konny silnik benzynowy, który naprawdę potrafi całkiem nieźle jechać.
A mamy tutaj atrapy układu wydechowego. Prezentuje się to, powiedziałbym, nieciekawie. Mamy tutaj skromną wycieraczkę, lekki tylny spoiler. Prezentuje się to naprawdę spójnie i jest naprawdę, podkreślę raz jeszcze, bardzo ładnym samochodem, nowy Opel Insignia. Jeśli chodzi o bagażnik, to klapa w wariancie kombi unosi nam się automatycznie, a pojemność bagażnika to 560 litrów, a po złożeniu oparć tylnej kanapy wzrasta ona do 1665 litrów. By tak zaprezentować Wam, jak to wypada na tle konkurencji, to przykładowo Skoda Superb ma bagażnik o 100 litrów większy, jednak mimo wszystko Opel Insignia jest samochodem naprawdę pojemnym. Jeśli chodzi o sam bagażnik, to sama powierzchnia jest bardzo foremna, niemalże nie ma tu żadnych załamań, nie ma również tutaj żadnego progu, a końcówka bagażnika jest wykończona takim aluminiowym wykończeniem, dzięki czemu jeśli będziemy wyjmować na przykład walizki, nie porysujemy naszego zderzaka. Pod podłogą znajdziemy bardzo mały schowek na jakieś drobiazgi, a jeśli chodzi o takie dodatkowe elementy, to znajdziemy tutaj haczyk, gniazdko 12 V, jest to oczywiście za dopłatą, oświetlenie, kolejny haczyk i podobnie po prawej stronie również mamy dwa haczyki, małe tutaj przegrodę z siateczką właśnie na przykład na gaśnicę. Po lewej stronie nie ma takiej siateczki, a to, co jest bardzo dobrym wyróżnikiem Opla Insignii, to jest to, że oparcia tylnej kanapy możemy złożyć całkowicie elektrycznie tutaj za pośrednictwem samego otworu bagażnika, co jest wyróżnikiem w tym segmencie. Całościowo prezentuje się to naprawdę nieźle. Mamy również dwa haczyki tam na podłodze. Oczywiście tutaj w środku mamy je ukryte na bokach, żeby tutaj zamontować jeszcze jakąś siatkę. Jest naprawdę nieźle, mimo że pojemność bagażnika nie jest najlepsza w tym segmencie, to praktyczność jest jedna z największych. I witam Was już we wnętrzu Opla Insignia. Podobnie jak nadwozie, również wnętrze jest bardzo ciekawie zaprojektowane. Fotel pasażera od fotela kierowcy jest oddzielony masywnym tunelem środkowym. Czujemy się tu bardzo mocno zabudowani, co w mojej opinii jest na plus. Sam design tego wnętrza, pozwólcie, że uruchomię samochód, by tu wszystko się nam już uruchomiło, jest również bardzo ciekawie zaprojektowane. Materiały są bardzo dobrej jakości. Tutaj cała ta deska rozdzielcza jest wykonana z miękkiego tworzywa. Również tutaj to jest miękki materiał. Niestety To troszeczkę skrzypi. Jeśli to dociśniemy, to niestety jakość spasowania nie jest aż tak dobra, jak mogłaby być. Centralnie znajdziemy wyświetlacz systemu inforozrywki o rozmiarze 8 cali. Jak widzicie, mimo że szybka nachodzi tutaj na klimatyzację, to nie jest to wypełniony całym wyświetlaczem. Sam wyświetlacz jest powiedzmy gdzieś dotąd, czyli tyle, ile te przyciski poniżej. I właśnie przyciski są bardzo ciekawym akcentem w każdym Oplu, bo pomimo, że mamy tutaj wyświetlacz dotykowy i wszystko możemy zrobić za pośrednictwem wyświetlacza, to wciąż mamy tutaj fizyczne przyciski pokrętła od regulacji głośności, dwa przyciski od sterowania muzyką w naszym samochodzie. Wszystko jest naprawdę ciekawym połączeniem nowoczesnego systemu inforozrywki, znaczy o tym nowoczesności to za chwilę porozmawiamy, połączone z fizycznymi przyciskami, czyli klasycznym podejściem, jeśli chodzi o projektowanie samochodów i deski rozdzielczej. Poniżej znajdziemy panel klimatyzacji, mamy tutaj również przyciski, jednak temperatura już wyświetla nam się bardzo fajnymi, małymi wyświetlaczami monochromatycznymi, podobnie jak miało to miejsce w Insignii poprzedniej generacji, czyli pierwszej generacji po faceliftingu, również był bardzo podobny system. Tunel środkowy jest, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, masywny. Mamy tutaj dwa miejsca na napoje, więc biorąc moją standardową butelkę, mieści się ona tutaj bardzo dobrze. Mamy tutaj również schowek na coś większego, jednak wciąż możemy tu wieść na przykład butelkę. I mamy również schowek tutaj w podłokietniku na telefon. Oczywiście mamy również miejsca w drzwiach. Duża litrowa butelka również zmieści się w drzwiach. W tunelu środkowym mamy tutaj fizyczne przyciski do najważniejszych funkcji podczas jazdy. Przycisk od hamulca ręcznego i wybierak kierunku jazdy skrzyni automatycznej. Oczywiście możemy mieć skrzynię manualną i również jest ona w tym samym położeniu. Jeśli chodzi o dalsze elementy, to za kierownicą znajdziemy połączenie wyświetlacza z analogowymi wskaźnikami. Jest to już coś bardzo rzadko spotykane. W tym momencie zazwyczaj mamy jeden wielki wyświetlacz. Jednak biorąc pod uwagę dzisiejsze Ople i te bardzo malutkie wyświetlacze, to to rozwiązanie jest lepsze, ponieważ możemy mieć te wszystkie elementy nieco bardziej rozbite. Jeśli pamiętacie, to na przykład w Oplu Corsa w tym momencie znajdziemy jedynie mały wyświetlacz centralnie, na którym wszystko musi się zmieścić. Tutaj możemy mieć obrotomierz czy wskaźnik paliwa jeszcze tutaj umiejscowiony na bokach. Mamy również te srebrne ringi, prezentuje się to naprawdę całkiem nieźle. Kierownica jest to znana kierownica z wszystkich Opli. Również nowe modele mają ten sam design, mimo że już są w grupie PSA, to Opel zachował design swojej kierownicy. Jednak w nowych Oplach jest nieco inaczej rozlokowanie przycisków. Tutaj mamy jeszcze dodatkowe przyciski od radia i regulacji głośności, a w nowych Oplach już na tym samym Pokrętle wszystko zarządzamy. Jest to rozwiązanie całkiem niezłe. Wydaje mi się, że to jest lepsze rozlokowanie przycisków niż w nowych modelach Opla. Jest ono bardziej funkcyjne na co dzień. Jak już jesteśmy przy kierownicy, omówmy ten element, gdyż może ta kamera to dobrze widzi. Manetki od kierunkowskazów czy od wycieraczki są bardzo wysoko, nienaturalnie wysoko, więc jeśli chcemy wrzucić kierunkowskaz, to musimy tę rękę podnieść nieco wyżej niż w innych modelach, więc przesiadając się do Insignii to może być problematyczne dla kogoś, kto świeżo wsiada w ten samochód. Problematyczny również może być natłok przycisków i ich rozlokowanie, bo tak jak wspomniałem wcześniej, tutaj mamy podstawowe przyciski, kolejne przyciski mamy w tym miejscu. Panel klimatyzacji to również przyciski, na kierownicy ogrom przycisków i jeszcze tutaj po lewej stronie przyciski od wyświetlacza przeziernego jasności, przyciski tutaj od oświetlenia, oczywiście przyciski od szyb, zamykanie jeszcze w tym miejscu, regulacja pokrywy bagażnika na drzwiach i jeszcze mamy przyciski od fotela. To wszystko jest po prostu wszędzie i myślę, że jeśli byłoby to w jednym miejscu, to byłoby nieco lepiej, choć z drugiej strony design Opla Insignia pierwszej generacji, gdzie wszystko było na środku, również okazywał się, że nie jest najlepszym rozwiązaniem. Jeśli chodzi o ilość miejsca w środku, to ja na wysokość mieszczę się bez problemu. Również na nogi jest ok, mimo że tunel jest masywny, to jak widzicie tutaj dla kierowcy jest wykończony inaczej niż dla pasażera, dzięki czemu ilość miejsca na nogi jest nieco większa. Znaczy może nie tyle większa, co mamy tutaj szybszy dostęp i jest to lepiej zaprojektowane. Czujemy się tu całkiem nieźle. Jeśli chodzi o design, to myślę, że jeśli ten wyświetlacz byłby większy, a panele klimatyzacji czy panele nawiewów byłyby w tym miejscu zamiast fizycznych przycisków, to byłoby to bardziej praktyczne. Dzisiaj już mamy te wyświetlacze coraz większe. Mi osobiście podobają się duże wyświetlacze, na których mogę zmieścić więcej informacji niż na takim małym 8-calowym wyświetlaczu. A tutaj ten taki szerokokątny wyświetlacz zmieściłby się bez żadnego problemu. Myślę, że to byłoby lepsze rozwiązanie. Mimo wszystko i tak jest całkiem nieźle. Jeśli chodzi o wyświetlacz i system inforozrywki, to jest to nieco inny system niż we wszystkich innych modelach Opla aktualnie w ofercie. Tak jak powiedziałem Wam wcześniej, Opel Insignia jest ostatnim modelem Opla, który został zaprojektowany jeszcze za czasów General Motors, więc system inforozrywki jest nieco inny. Jest on nieco bardziej przestarzały, choć tak jak wspominam, przy każdym teście Opla, Peugeota, Citroena czy DS-a ich systemy inforozrywki nie są jednak najlepsze. Tutaj, jak widzicie, na pulpicie znajdziemy podstawowe funkcje, możemy to przesuwać i mamy główny pulpit naszego samochodu. Mamy kolorowe skróty tutaj na dole, które odzwierciedlają oczywiście kolory danych funkcji. Mamy Apple CarPlay, Android Auto. Wszystko jest, powiedzmy, w porządku, jednak gdy włączymy na przykład nawigację, to jak widzicie, ten system działa dość powolnie.
Sam system również nie działa jakoś rewelacyjnie dobrze. Mamy tu oczywiście skróty do wszystkich funkcji, jednak rozlokowanie danych funkcji nie jest intuicyjne po prostu. Choć działa lepiej niż w nowych modelach, to wciąż nie jest to idealne. A jak już jesteśmy oczywiście przy systemie inforozrywki, to wspomnę o zestawie audio. W naszym egzemplarzu nie ma opcjonalnego systemu Bose, jednak mimo wszystko podstawowy zestaw audio gra naprawdę dobrze. Bardzo przyjemnie słucha mi się muzyki w tym samochodzie, gdy jeżdżę nim, a pokonałem nim ponad 1500 km. Jest to samochód z naprawdę dobrym zestawem audio. Jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń, to jak widzicie, ilość miejsca jest tutaj po prostu olbrzymia. Możemy tutaj spokojnie się wyciągnąć i wciąż mamy miejsce na nogi. Fotele przednie są bardzo mocno regulowane. No, ja lubię siedzieć bardzo nisko, więc w tym momencie już ograniczam sobie przestrzeń na stopy, jednak podnosząc fotel przedni, mamy tutaj również olbrzymią ilość miejsca na stopy. Jeśli chodzi o ilość miejsca, jest to spowodowane tym, że samochód ma rozstaw osi 283 cm, co naprawdę jest olbrzymie w tym segmencie. Jeśli chodzi o samą ilość miejsca, to zasiadając na środkowym miejscu, bo teoretycznie jest to auto pięcioosobowe, to jak widzicie, siedzę już wysoko, nie wiem, czy jestem w kadrze nadal i nie jest to aż tak wygodne jak skrajne miejsca. Opel Insignia został zaprojektowany z myślą o wyłącznie dwóch pasażerach z tyłu i skrajne miejsca są między innymi podgrzewane. Mamy również dwa porty USB, a centralnie możemy wyciągnąć podłokietnik. Jak widzicie, niestety nie ma tu żadnego uchwytu, by to łatwo wyciągnąć. Jest on miękki, naprawdę w porządku. Miejsca napoje są wysunięte tutaj jak najbardziej do przodu, więc możemy tutaj łokieć spokojnie sobie oprzeć, jednak lewy podłokietnik, tam skrajny podłokietnik oczywiście adekwatnie z prawej strony, więc niestety on kończy się zbyt wcześnie. Ja nie mogę sobie bezpośrednio dobrze oprzeć łokcia z lewej strony, jeśli bym się chciał tutaj naprawdę komfortowo usadowić na długą podróż. Mamy dwa nawiewy, również małe schowki tutaj w fotelach przednich. W drzwiach mamy miejsce na wodę, również możemy ją tutaj umiejscowić. To coś ciekawe, to nie wiem, czy to będziecie dobrze widzieć. Miejsce na napoje, mimo że wygląda na bardzo duże, ma tutaj takie gumowe wykończenie, dzięki czemu możemy kubek czy naszą wodę wcisnąć i ona będzie się tutaj w miarę stabilnie trzymać. No, nasza standardowa butelka wody jest bardzo mała, jednak biorąc na przykład kubek napoju gorącego, to jest pewność, że on się nie przekręci, nie przechyli, nie przewróci.
podczas jazdy w zakrętach. Jest naprawdę to bardzo fajne rozwiązanie. Szyby dość duże, nie ma tutaj poczucia klaustrofobicznego w żaden sposób, jest naprawdę ok. Jeden z najlepszych samochodów w tym segmencie, jeśli chodzi o drugi rząd siedzeń. Pod maską testowanego egzemplarza znajduje się dwulitrowa jednostka benzynowa czterocylindrowa mocy 200 koni mechanicznych i aż 350 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Według producenta pozwala to rozpędzić się od 0 do setki w 7,9 sekundy, a prędkość maksymalna wynosi ponad 230 km na godzinę. Napęd przekazywany jest wyłącznie na przednią oś, a odpowiada za to nowa 9-stopniowa skrzynia automatyczna dwusprzęgłowa. Teoretycznie on powinien palić nieco ponad 7 litrów na setkę. O tym, ile on pali, oczywiście w dalszej części materiału. A teraz już wyjedźmy na drogi. I to, co muszę pierwsze powiedzieć, jeśli chodzi o jazdę Oplem Insignia po faceliftingu, to jest to samochód bardzo komfortowy. Pozycja za kierownicą jest fantastyczna, widoczność jest tutaj naprawdę niezła, a może z wyjątkiem tylnej szyby, gdyż z uwagi na 5-metrowe nadwozie jest ona po prostu nieco daleko, jest również, czy może być również zasłonięta przez zagłówki czy pasażerów, więc powinniśmy opierać się o kamerę cofania i czujniki parkowania. Kamera cofania została po faceliftingu wymieniona na lepszą jakość i gwarantuje naprawdę niezłą rozdzielczość. Manewrowanie tym samochodem jest dziecinnie proste, jest naprawdę w porządku. Na uwagę zasługuje zawieszenie, gdyż po faceliftingu zostało ono jeszcze bardziej poprawione. Komfort podróżowania jest świetny. Wybieranie jakichkolwiek nierówności, bułka z masłem dla tego samochodu. Jeździ on na co dzień naprawdę fantastycznie. Układ kierowniczy również jest w porządku, przekazuje on odpowiednią ilość informacji, co dzieje się z przednimi kołami. Możemy go usztywnić w trybie sportowym. Jest naprawdę ciężko się tutaj do tego samochodu przyczepić pod tym względem. Mamy tutaj również, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, adaptacyjne reflektory matrycowe, dzięki czemu możemy doświetlać konkretne fragmenty drogi, znaczy oczywiście fragmenty drogi, w których nie ma innych użytkowników, co poprawia widoczność i poprawia bezpieczeństwo podczas jazdy. Mamy szybki skrót, jeden guzik i możemy to włączyć lub wyłączyć. Jest naprawdę ok.
Ciężko jest powiedzieć coś złego o tym samochodzie, gdyż jeździ on zadziwiająco dobrze. Silnik 200-konny, czyli niemalże topowa jednostka, jedynie wersja GSI posiada silnik benzynowy dwulitrowy o mocy 230 koni mechanicznych po faceliftingu. I ona posiada również napęd na wszystkie koła. Tutaj napęd mamy na przód i jednostka o mocy 200 koni mechanicznych, powiedziałbym, że jest nawet zbyt mocna na ten samochód. System komputera pokładowego za kierownicą jest bardzo intuicyjny. Wszystkie najważniejsze informacje mamy tutaj pod ręką, również właśnie z uwagi na zastosowanie połączenia wyświetlacza i analogowych wskaźników. Mamy tutaj jeszcze dodatkowe informacje w tych bocznych tarczach, więc cały czas mam podgląd średniego spalania z zasięgu i mogę sobie wybrać szczegółowe informacje, co bym chciał wiedzieć w tym momencie. To, czego mi brakuje, to podglądu nawigacji tutaj w tym systemie. Bym widział mapę, co się dzieje, jak na przykład w samochodach z grupy Volkswagena. Jest to dość przydatna rzecz, jeśli jedziemy gdzieś w trasę, choć tak jak powiedziałem Wam wcześniej, sam system nawigacji nie jest tutaj zbyt dobry. Na pokładzie znajdziemy na szczęście Android Auto, dzięki czemu na naszym małym wyświetlaczu możemy mieć wszystkie najważniejsze informacje. Jeśli chodzi o wyciszenie tego samochodu podczas jazdy, to również nie narzekałem na to, gdy robiłem tym samochodem ponad 500-kilometrową trasę za jednym razem. Jest tutaj, powiedzmy, neutralnie głośno. Wyciszenie nigdy nie było silną stroną samochodów Opla i podobnie jest tutaj, jednak nie jest aż tak źle, jak mogłoby być. Między innymi z uwagi na to, że samo nadwozie jest bardzo opływowe. A jeśli chodzi o dynamikę, to jadąc w tym momencie 70 na godzinę, gaz w podłogę. Jak być może zwróciliście uwagę, samochód potrzebował chwili na zastanowienie się, co ma zrobić, czy na pewno ma przyspieszyć, który bieg ma wrzucić. Skrzynia biegów potrzebuje nawet taką niekrótką chwilę, około 1 sekundy, by zareagować w sytuacji awaryjnej. Jednak mimo wszystko, gdy już załączy odpowiedni bieg, to przyspieszenie jest naprawdę w porządku, jak na 200 koni, 350 Nm maksymalnego momentu obrotowego. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, to według producenta 7,4 litra na 100 km. W tym momencie przy pokonanej trasie, by Was nie okłamać, 2300 km, moje średnie zużycie paliwa to 9,1 przy średniej prędkości 48 km na godzinę. Było to dość dużo trasy, również po samej Warszawie i Łodzi przejechałem kilkaset kilometrów.
Więc wynik jak na dwulitrową jednostkę benzynową nie jest aż tak zły, jak mógłby być. Jeśli chodzi o jazdę tym samochodem w trasie, wykonalne jest 7 litrów bez większego problemu, a takie spalanie na poziomie 8 litrów można przyjąć jako cykl mieszany. Jeśli chodzi o ceny odświeżonego Opla Insignia, to zaczyna się cennik od 146 tysięcy złotych, a za egzemplarz taki jak nasz w wersji wyposażenia biznes z dwulitrową jednostką mocy 200 koni mechanicznych, to bez rabatu już niemalże 200 tysięcy złotych. Jest to cena bardzo wysoka, jednak mimo wszystko ten samochód ma bardzo długą listę zalet i mimo wszystko jestem w stanie go wciąż z tego powodu polecić. Jest to auto bardzo przyjemne, bardzo pakowne, funkcjonalne, niesamowicie komfortowe za kierownicy, więc czystym sumieniem jestem w stanie go Wam polecić, jeśli szukacie praktycznego, dużego kombi, których na rynku jest coraz mniej. Jest to naprawdę udany samochód i trochę mi smutno, że w tym momencie jest to ostatnia już generacja Opla Insignia w tej wersji, jaką znamy, gdyż nowa generacja powstanie już skonstruowana przez inżynierów grupy Stellantis, a z nieoficjalnych informacji wynika, że nowa odsłona, czyli trzecia generacja Opla Insignii, nie będzie już liftbackiem i kombi, tylko po prostu crossoverem lub SUV-em. Nie, niestety SUV-y atakują i się nie poddają i takie samochody właśnie jak Opel Insignia czy Volkswagen Passat powoli stają się niestety zbędne na rynku. Jednak mimo wszystko 2 tygodnie spędzone z Oplem Insignią były bardzo przyjemne i jeśli szukacie praktycznego, dużego samochodu, to z czystym sumieniem jestem w stanie go polecić. Dzięki za uwagę, zachęcam Cię do subskrypcji kanału, jeśli tego jeszcze nie robisz, polubienia tego filmu i czekam na Twoje opinie na temat nowego czy odświeżonego Opla Insignia w sekcji komentarzy poniżej. Dzięki, cześć!